Mamy tutaj podany taki przedział i w pierwszym etapie rozwiązania chcemy go zapisać w postaci nierówności. Więc weźmiemy liczbę x, tak jak podano w poleceniu, i wstawimy tą liczbę między piątkę a minus trójkę. O, dokładnie w ten sposób. Zwróć uwagę, że jeżeli mamy w przedziale takie nawiasy kwadratowe, to tam, gdzie jest nawias kwadratowy, musimy dopisać znak równa się w nierówności. Czyli dopisujemy go przy minus trójce i przy piątce. Następnie znajdźmy wszystkie liczby całkowite należące do tego przedziału, które są podzielne przez trzy. I są nimi tak: minus trójka, zero oraz trzy. Więc mamy trzy takie liczby. I to jest druga część polecenia. Mieliśmy zapisać, ile jest liczb całkowitych podzielnych przez trzy należących do tego przedziału. Trzy liczby całkowite.